Myślę, że my często zapominamy o takiej kwestii, że <clears throat> mamy Ducha Świętego. I czasami nam się może wydawać, że w ogóle nie chodzimy z Bogiem, że nasze ciało jest ożywione, że żyjemy według ciała. Możemy mieć jakieś w ogóle troski możemy mieć. <clears throat> Życie może nasze nie pokazywać tego, że jesteśmy z Bogiem, tak? Może nam się wydawać, że straciliśmy wiarę, że po prostu po co to wszystko, nie? I człowiek jak tak próbuje gdzieś w takim stanie cielesnym wrócić do Boga, to próbuje gdzieś tam w umyśle wytężać się, jakiś wers robić, nie wiem, wchodzić w jakieś może nawet posty, robić cokolwiek. Próbuje wtedy człowiek robić cokolwiek. Próbuje iść do parku, tak jak ja teraz jestem, wyciszyć się. I tak naprawdę jest wiele takich sposobów, żeby poczuć obecność Bożą, żeby być w obecności Bożej, żeby gołębica spoczęła na nas i po prostu, żeby przyszedł pokój. Właśnie Słowo Boże mówi, że szukajcie pokoju a jak go znajdziecie, to dążcie za nim i idźcie za tym pokojem. I zakon życia, zakon ducha to jest życie i pokój. Życie i pokój, te i dwie rzeczy. I czasami właśnie nam jakby brakuje jakby życie. Jezus powiedział, że jest życiem. Szeroko pojęte życie. Życie, życie. Wody rzeki żywej są wewnątrz nas i zawsze jak gdzieś wracamy, to nie skupiamy się na zewnętrznych okolicznościach, tym bardziej na umyśle i tak dalej, bo rzeczywistością jest Chrystus. I skupiamy się wewnątrz nas, wewnętrzny człowiek i Duch Święty w nas. I jak mówię, zapominamy o tym, że Duch Boga jest potężny. Duch Wszechmocnego nade mną. Duch Boga jest potężny i On chce cię wprowadzić w stan pokoju i życia. <clears throat> Bo On się w tym porusza. I jak On cię wprowadzi w ten stan pokoju i życia, to On cię poprowadzi. On poprowadzi ten twój dzisiejszy dzień. On nakarmi cię i da ci to, czego ty potrzebujesz, bo my często nasze ja Próbuję z Bogiem różnych rzeczy, ale to Duch Święty wie, jak cię nakarmić dzisiaj najlepiej. I On wie, czego najlepiej potrzebujesz, a nie twoja mądrość, nie twoje objawienie, nie to, co zdobyłeś już z Bogiem, tylko Duch Święty, On wie, bo to jest Jego dzień, Twoje życie to jest życie Jezusa. To jest życie Jezusa w tobie. Ty jesteś w Nim, a On w tobie. Im bardziej jesteś w Nim, tym bardziej On w tobie może działać i widzisz, poddajesz się pod Ducha Świętego i jak mówi Biblia, wszystkie troski na Niego, tak? I nie masz żadnych trosk, nie masz żadnych strachów. Całkowite zaufanie, tak? Do Ducha Świętego i On przejmuje stery. On przejmuje stery. Żeby ten potężny duch, potężne namaszczenie, potężne powołanie, potężny Bóg przez ciebie, w tobie mógł dzisiaj robić sobie rzeczy swobodnie. Mógł, żebyś ty się mógł też nim rozkoszować. Także wszystko w <clears throat> opanowaniu. <clears throat> Kto się opanowuje, tak, jest lepszy niż zdobywca miasta. I tu też właśnie mamy to. Możemy dużo chcieć robić rzeczy, ale na końcu dnia będziemy mieć tylko galimatias w głowie. Ale jeśli zdamy się na tego sternika, którym jest Duch Święty i na Bożą wolę, tak, to ona poprowadzi, tak? Ona poprowadzi, tak? I tu się kłania cały czas odmienienie umysłu. Stare nawyki myśleniowe, stare schematy, one po prostu porywają starego człowieka, cielesnego człowieka i robi różne głupoty, tak? Ale nowy człowiek, nowy wewnętrzny człowiek coraz bardziej się umacnia i dlatego Paweł pisał, że zostałem zdobyty przez Chrystusa Jezusa. I my zostaliśmy zdobyci przez Jezusa, ale nasze dusze są w trakcie zdobywania. Jezus podbija naszą duszę, podbija nasz umysł cały czas w niewolę, bo ona stała się w posłuszeństwo, tak jak miał Jezus i Ojciec. I tak samo chce Duch Święty, wierzę w to, podbijać nasze umysły, nasze serca. Tak, mamy nowe serca, ale On chce podbijać nasze serca w niewolę niejako. Ale ta niewola to jest wolność w Bogu, bo część naszej duszy jeszcze chce żyć po swojemu. Część naszej duszy, naszych serc, naszego ja chce żyć i naszego starego, nieodmienionego umysłu. Ciągnie nas do grzechu, do świata, do cielesności, do narzekania, do użalania się. Ale od tego mamy się oddzielić, nie mamy z tym walczyć, mamy to uznać za kłamstwo i oddzielać się od tego dla Ducha Świętego, by On mógł przemieniać trwale w nas te toki myśleniowe, trwale w serce, bo trwałe zmiany przynoszą trwały owoc i trwałą obecność Bożą. A trwała obecność Boża przynosi zmianę serca i przynosi zmianę to, która przynosi takie poznanie miłości Chrystusowej i jesteś prowadzony tą miłością Chrystusową. I faktycznie nie żyję już ja, ale żyje we mnie Chrystus, tak? Ale mówię, proces zdobywania duszy to jest proces. Proces zdobywania myśli Twoich, utrwalania ich w Tobie. To jest proces. I przede wszystkim Twojego serca i Twojej woli. I Twojej woli. Proces zdobywania Twojej woli.
Tak? Byś był tak jak apostoł Paweł i powiedział, nie żyję już ja, ale żyje we mnie Chrystus. Zostałem zdobyty i co Paweł pisze też? Zapominam o tym, co za mną, bo wiecie, stare schematy myśleniowe, te wszystkie cielesne rzeczy trzymają nas uwięzi i nie możemy wziąć tego dzisiaj, co ma dla nas duch, potężny duch Wszechmocnego nad nami. Nie możemy też wziąć, bo jesteśmy zatroskani i zamyśleni w cielesnych rzeczach swoich. W narzekaniu, w użalaniu, w troskach, w strachach. Nie bójmy się porzucać starych rzeczy, starych relacji, starych schematów, starych myśli, bo Bóg jest Bogiem nowych rzeczy i On w nowe cię wprowadza. Duch Święty zawsze wprowadza w nowe. On zawsze wprowadza za Morze Czerwone, za Morze Czerwone. Tak? On burzy w ogóle struktury Jerycha w ogóle w tobie wszystkie, bo On jest Bogiem mocy. I On daje ci nowe rzeczy dzisiaj, ale żebyś mógł wziąć nowe rzeczy, to się otwórz na Niego po prostu sercem swoim i zaufaj Mu. I tak jak na przykład w parku, to na początku mówiłem. Poczekaj, aż Boży Duch stąpi na twoją duszę. Nie rób nic. Możesz się pomodlić, możesz być w ciszy, ale poczekaj, aż Jezus przyjdzie do ciebie, tak? On nikogo precz nie odrzuca. On nas bardzo, bardzo kocha i On pragnie przyjść do ciebie teraz z Bożym pokojem, z Bożym zaopatrzeniem, z zaopatrzeniem obfitości twojego serca i On cię nakarmi i w nim będziesz miał ukojenie duszy. I wtedy święty Boży Duch, Bóg Ojciec może cię poprowadzić przez swojego ducha. Ducha niezwyciężonego, tak? Wtedy ci się otwiera ta perspektywa, Duch Święty. My nic nie możemy bez Ducha. Duch Święty, który ci otwiera tą perspektywę, perspektywę nieba, które jest całe niebo w tobie. Wtedy mogą być umacniane te nowe myśli w serca, nowe toki myśleniowe. Wtedy twoja wola jest zaprzągnięta z Bożą wolą. Wtedy Jezus może żyć przez ciebie, a ty w Nim. I chodzicie, rozumiesz, w mocy, chodzicie w świetle i poznajecie nowe rzeczy. Dlatego zapominam, Paweł mówi, o tym, co za mną. I dalej mówi Paweł, wytężam, wytężam swoje siły, wytężam swoje serce, wytężam swoje chęci. To, co jest przede mną, Ojcze. To, co jest przede mną. Bo po to mamy Ducha Świętego, by nas prowadził, by nas nauczał, by wprowadzał we wszelką prawdę. A prawda co zrobi? Prawda wyswobodzi właśnie nowe pokłady tego, co Bóg włożył przed wiekami w nas. To prawda wyzwala i ona odkrywa rzeczy w nas, które jeszcze nie są świadome dla naszej duszy. My je gdzieś widzimy może już oczami w Biblii serca, ale jeszcze nie jesteśmy jej świadomi. Ale Duch Święty, jak mówię, chce zdobywać po kolei każdą cząstkę naszej duszy, woli, emocji, odnawiać te rzeczy na wzór Jezusa Chrystusa, naszego starszego brata, kapłana, arcypasterza, króla i Boga. On jest prawdziwym Bogiem, On jest życiem wiecznym.
Dlatego niech zniknie wszelki niepokój. Pamiętaj, niepokój, myśli w ogóle, chaos myśli. To jest w ogóle... To nie jesteś ty. Jezus miał pokój i On dał ci swój pokój. Nie tak jak świat, bo świat nie daje pokoju. Jezus mówi, ja wam daję, bo świat nie daje, ale Jezus mówi, ja wam daję pokój. Możesz spać dziś teraz, jak w łódce, rozumiesz? Bo jesteś tutaj dla Jezusa. Umarłeś i swoje życie jest ukryte w Bogu i możesz nawet nie dożyć jutra, a będziesz w raju. Miej tą w ogóle przed sobą ten raj, że możesz być za chwilę w raju z Jezusem, rozumiesz? Taką świadomość Boga na sobie, rozumiesz? Świadomość, że zmierzasz do raju, świadomość, że jesteś całą Jego miłością wypełniony, strzeżony, rozumiesz? Że aniołowie są wokół ciebie, niosą cię na dłoniach, na rękach, rozumiesz? I że sam Bóg, potężny Jeszua, rozumiesz? El Roi, ten, który Elohim, który stworzył wszystko, jest z tobą. I On cię kocha, bo dał dowód swojej miłości. I On chce, abyś teraz ty dawał dowody miłości. On przez ciebie chce dawać te dowody miłości światu, rozumiesz? Żeby świat poznał prawdziwego, jedynego Boga, tak? Prawdziwego, jedynego Stwórcę Elohim, El Shaddai, Adonai, najwyższy, jedyny pasterz, Jezus Chrystus, tak? I jesteś Jego świadectwem tu. Nie żyjesz po to, żeby się spełniać zawodowo, marzeniowo i sportowo, ale żyjesz przede wszystkim, żeby dawać świadectwo o Jezusie Chrystusie. Dlatego poddaj mu swój umysł. Nie bój się umierania, bo jakkolwiek będzie umieranie, to On będzie mógł coraz bardziej żyć w tobie, rozumiesz? I poznasz prawdziwe życie i prawdziwe Jego, prawdziwe Jego. I zostaniesz zaspokojony wspaniale według bogactwa Jego chwały niebiańskiej. Tylko pamiętaj, że jesteś z nieba, jesteś w Chrystusie. Jesteś tu, by głosić Ewangelię, by dawać świadectwo o Jezusie. Miej taką Bożą perspektywę, niech Duch Święty wyleje się na ciebie, niech po prostu skropi cię wodą rzeki żywej, tym hizjopem. Niech on to zrobi. Rozumiesz? Bo nie żyjemy dzięki swojej sile, ale dzięki Jego sile. Dzięki Jego sile. I pamiętaj, ciało jest martwe, jesteś ukrzyżowany dla świata, a świat dla ciebie. I Chrystus żyje w tobie, tak? By zwyciężać świat, bo zwyciężył świat Jezus, tak? I my idziemy za Nim. Wstaliśmy z martwych, jesteśmy niewidzialni dla diabła w ogóle. Diabeł jest pod naszymi stopami i jesteśmy tu Kościołem Jezusa, Kościołem miłości, Kościołem, przez który leje się Jego namaszczenie, leje się Jego sprawiedliwość, Jego chwała. Mamy ciężar chwały na sobie o wiele większy, rozumiesz? Bóg nam dał swoją chwałę, nie oddał nam jej, ale Jego chwała jest na nas, pomyśl. Ten, który stworzył niebo. Jego chwała jest na twoim życiu, nad tobą, w tobie, wokół ciebie. I mogą dziać się o wiele większe rzeczy niż w Biblii czytałeś. Bo Jezus tak powiedział. Trzymaj się, nie poddawaj się i wytęż siły ku nowemu, tak? Miej tą chęć w sobie, chęć serca, otwórz sercem, a Duch Święty, On wie, co robić. Amen.